Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Periodista Marta spod sklepu Giant w Olsztynie, który jest partnerem wydarzenia, o którym będzie mowa w dzisiejszym filmie. A zapowiemy dzisiaj Mistrzostwa Warmii i Mazur w e-kolarstwie. Za chwilę spotkamy się z Arturem Guzewiczem, który odpowiada za organizację tej imprezy i porozmawiamy sobie o tym kręceniu na trenażerach, które wyłoni mistrza Warmii i Mazur w tej oto dyscyplinie kolarskiej. Zapraszam Was bardzo serdecznie. No to zgodnie z zapowiedzią jest już ze mną Artur Guzewicz, w ogóle z drużyny Hotel Krasicki MTB, dobrze mówię? Na co dzień reprezentujesz Olsztyn Team, tę oto drużynę.
Olsztyn Team.
Ale zająłeś się też organizacją mistrzostw w e-kolarstwie Warmii i Mazur, prawda?
Tak jest.
I o tym będziemy dzisiaj rozmawiać, na to będziemy zapraszać. To będzie druga edycja tej imprezy. To zanim jeszcze zaczniesz opowiadać o tej tegorocznej, to powiedz proszę, jak się narodziła idea tej pierwszej, w ogóle dlaczego wpadłeś na pomysł, żeby takie mistrzostwa tutaj naszego regionu, tego województwa rozgrywać?
A wszystko oczywiście zaczęło się tak, jak to z reguły bywa, na totalnym spontanie, czyli tak, najlepsze pomysły i od jakichś dwóch, trzech jazd, gdzie tam z kolegami spotkaliśmy się na Zwifcie w wirtualnym świecie.
Najlepsze pomysły.
Tak któregoś razu postanowiliśmy, że może fajnie byłoby zorganizować coś, co będzie związane z Warmią i Mazurami. Oczywiście z tą Warmią i Mazurami w świecie wirtualnym może być ciężko, no ale powiedzmy, żebyśmy tutaj zaprosili osoby, które jeżdżą właśnie na Zwifcie w wirtualnym świecie z Warmii i Mazur, żeby mogły sobie ze sobą pościgać się, porywalizować. I stąd padł pomysł na nieoficjalne Mistrzostwa Warmii i Mazur, które w tym roku stwierdziliśmy, że bez sensu z tym nieoficjalne, więc polecieliśmy już z oficjalnymi Mistrzostwami Warmii i Mazur, które w sumie są taką oddolną naszą inicjatywą, którą mogliśmy tutaj sobie zorganizować.
Zanim przejdziemy do szczegółów technicznych tegorocznej edycji, to zapytam Cię jeszcze o Twoje doświadczenia z jazdą na trenażerze. To jest, czy na Zwifcie, to jest element Twojej zimy rowerowej, jak do tego podchodzisz? Lubisz to, traktujesz jako uzupełnienie treningu?
Wiesz co, no na pewno jest to w jakimś stopniu moje zimowe spędzanie czasu na rowerze. Gdzieś już nadszedł ten okres i czas, że wolę jednak pojeździć pod dachem niż mrozić się na dworzu. Fakt, że zima ostatnio jakoś tak niekoniecznie Jest prawdziwie zimowa, ale mimo wszystko wolę sam spędzić sobie tą godzinkę, półtorej jeżdżąc w wirtualnym świecie na trenażerze. Wspomniałaś o Zwifcie. Oczywiście poza Zwiftem są jeszcze inne aplikacje jak Rouvy, czy na przykład Bkool, czy ostatnio reklamowana mocno MyWhoosh, też tutaj kolejna aplikacja.
O tak. Tak. Mhm.
Padło na Zwifta z racji tego, że najbardziej taka jest społeczna ta aplikacja, najwięcej ludzi jeździ.
Taka pierwsza chyba była też najbardziej popularna.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Jedna z pierwszych, w związku z tym zaczęliśmy się spotykać na tym Zwifcie. Treningi jak najbardziej zimowe, zimowe jazdy w wirtualnym świecie pod dachem, żeby gdzieś tam tą, nazwijmy to, formę <laughs> utrzymać. No i przede wszystkim, żeby sobie nie odmrozić pupy.
To pozdrówmy Marcina Białobłockiego, który wygrał pierwszą edycję, prawda?
Tak, pozdrawiamy serdecznie.
Byłego kolarza, tutaj mistrza Polski w jeździe indywidualnej na czas, teraz też tutaj animatora kolarstwa na Warmii i Mazurach, można powiedzieć, więc pozdrawiamy.
I jeszcze dodam kilka słów o Tomaszu Kłoczku, który akurat siedzi w Norwegii, ale jest związany z Warmią i Mazurami, ponieważ pochodzi z Kętrzyna i też były kolarz zawodowy, między innymi reprezentant Polski.
Również pozdrawiamy.
<laughs> Na Mistrzostwa Warmii i Mazur w kolarstwie wirtualnym, czy jak to woli, w e-kolarstwie, odbędą się 23 marca, to jest sobota, o godzinie 18 na platformie Zwift. Oczywiście zapisy jeszcze trwają, bodajże do 20 marca te zapisy się będą jeszcze odbywały. Trasa 40 km, niespełna 330 metrów przewyższenia. Trasa to jest tak zwana Out and Back Again się nazywa ta akurat trasa w świecie Watopii.
Mhm.
Szczerze powiedziawszy, pierwsza połowa to 20 km, no powiedzmy po płaskim terenie. Druga połówka tej trasy to już zaczynają się górki, pagórki, no i przede wszystkim te dwa podjazdy pod tak zwany wulkan, czyli Volcano.com i Zwift.com. To będą dwie główne areny rywalizacji, jeśli chodzi o czołowe miejsca na mistrzostwach.
Mhm.
Trzy kategorie to jest Warmia i Mazury, czyli mężczyźni z Warmii i Mazur, którzy są związani z naszym regionem. Kategoria kobiet, tutaj jest akurat kategoria otwarta z racji tego, że na chwilę obecną mamy jedną panią zapisaną.
Zachęcamy, żeby więcej pań.
<clears throat> Tak jest, czekamy na pozostałe panie.
<laughs> Mhm.
Tutaj ukłony i pozdrowienia dla Marty, która niewątpliwie czeka na jakąś rywalkę, także zapraszamy serdecznie wszystkie panie. Jeśli chodzi o trzecią kategorię, to kategoria tak zwana reszta świata, czyli tutaj wszyscy spoza regionu, z racji tego, że podczas ustawek w Krasicki wirtualnie sporo osób tutaj z nami jeździło właśnie spoza regionu, no i też chcielibyśmy im umożliwić takie ściganie. Na chwilę obecną niespełna 30 osób zapisanych.
Także powoli zbliżamy się do zeszłorocznej frekwencji. Myślę, że powinniśmy ją pobić. Zawsze gdzieś tam w ostatnich dniach te zapisy się jeszcze, te zgłoszenia się przede wszystkim pojawiają. No i przede wszystkim fajnie, że w tym roku udało się pozyskać liczne grono partnerów i naprawdę duże wsparcie. Między innymi Giant Olsztyn, gdzie się właśnie znajdujemy. Będzie można między innymi od Gianta Olsztyn zdobyć nagrody rzeczowe w postaci oświetlenia, błotników czy chociażby kosmetyków rowerowych oraz pompki z manometrem, także tutaj mega ukłony dla chłopaków z Giant Olsztyn. Oczywiście dodatkowo rowery sportowe, tutaj bony dla najlepszej trójki z każdej kategorii, Namet Sport, również nagrody rzeczowe, dodatkowo dla kategorii Warmia i Mazury, czy to zarówno dla mężczyzn i w tym wypadku dla najlepszej warmiaczki, tudzież mazurki, będą przygotowane nagrody od Milko Mazury. Tutaj ukłony dla Arka Cały, który zafundował pakiety startowe, pakiety Max na cały tegoroczny sezon, czyli 10 startów z Milko Mazury i oczywiście jakiś tam jeszcze drobny upominek dla Was wpadnie. Dodatkowo firma Artneo Olsztyńska, która ufundowała charakterystyczne skarpety dla też dziewiątki zawodników, którzy będą w tych poszczególnych kategoriach na trzech pierwszych miejscach. I do tego jeszcze Warmia Bike oraz Rowerowe Podróże, które poprowadzą cały livestream, całą relację na żywo na kanale między innymi Rowerowe Podróże i tam będzie można oglądać na żywo, kibicować, pozdrawiać zawodników, zadawać pytania i będziemy na bieżąco na nie odpowiadać.
Super, to raz jeszcze reasumując, zapraszamy do zapisywania się, zwłaszcza panie. Martę pozdrawiamy i życzymy jej godnych rywalek. Gdzie można, powiedz jeszcze, zapisać się, to tutaj na ekranie napiszemy adres strony czy miejsca.
Tak jest, zapraszamy na fanpage facebookowy Hotel Krasicki MTB Olsztyn Team. Tam znajdziecie wszelkie informacje, cały czas spamujemy, wrzucamy posty z informacjami, śmiało się zapisujcie. Są linki do regulaminu, jak się zgłosić, jak zapisać. Oczywiście jak zadacie pytanie przez Messengera, to jak najbardziej odpowiemy. Także zapraszam serdecznie. No i widzimy się w wirtualnym świecie.
Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki również.
Jak słyszeliście, szykuje się bardzo ciekawa impreza, jeśli chodzi o e-kolarstwo. Myślę, że e-kolarstwo to kolarstwo na Zwifcie, na trenażerach jest Taką dyscypliną, która zyskuje popularność zwłaszcza zimą, no i fakt, że mamy teraz już wiosnę, można powiedzieć praktycznie przedwiośnie, za chwilę wiosna, to w taki sposób właśnie udziałem w mistrzostwach w e-kolarstwie Warmii i Mazur można tę zimę podsumować na trenażerach, sprawdzić swoją formę, sprawdzić to, co udało nam się wypracować w tym okresie zimowym. Zapraszam raz jeszcze w imieniu organizatorów, w imieniu Artura do zapisywania się na tę imprezę, zwłaszcza panie, bo jak słyszeliśmy, tylko jedna pani, zresztą moja imienniczka, którą serdecznie pozdrawiam raz jeszcze, zapisała się na te mistrzostwa. Wszystkie szczegóły, adresy stron internetowych, profili na Facebooku znajdziecie w opisie tego filmu. Dziękujemy bardzo za uwagę i miłego ścigania w mistrzostwach w e-kolarstwie Warmii i Mazur. Do zobaczenia.